Cześć. <clears throat> Jeszcze raz cześć. No. Dawno nie wrzucałem filmów, ale nie o tym teraz temat, tylko teraz temat po prostu zrobię świat TNT. Nie wiem, czy o tym wiecie. No, gram sobie na Penguin Packu. Zmieniłem na tą najnowszą wersję, coś tam W, coś tam, no. No, na przykład nazwijmy sobie TNT World. TNT World. Creative, najważniejsze. Super flat, czyli ten super płaski. No to. I widzicie, tu jest ten. Na przykład można zrobić wszystko, żeby to było TNT. No i przykład wybierzemy sobie to. Albo, nie wiem, no classic. Jeszcze raz muszę coś zobaczyć. No i mamy tu. Tu wydaje się, że trzeba to zmienić na ID swojego bloku, ale nie. Tu trzeba to zmienić. I tu wpisujemy 46, jak chcemy TNT. No i widzicie. Możemy tu na przykład zamienić na coś innego, ale done. Ja zrobię cięcie, to trochę się i zrobi. Jak już się załaduje, to wznowi, no. Dla was to będzie sekunda, a dla mnie to będzie jakaś chwila. Okej, no i widzicie, mamy świat TNT. Żeby zrobić najlepszy efekt, to po prostu bierzemy czerwoną pochodnię. Nic nas to nie obchodzi. Ale? Może lepiej dźwignię, nie wiem, coś mi nie działało. No i patrzymy sobie, no widzicie, to wybucha. Ja już was nie będę tym męczył, nie chcecie słuchać, jak to wybucha, więc na razie.